Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, z czym na pewno przynajmniej raz w życiu mieliście styczność, a mianowicie z zakwasami. Co to w ogóle jest? Dlaczego się pojawiają? Czy jeśli się nie pojawiają, to znaczy, że robimy zbyt słabe treningi? I oczywiście, co zrobić, kiedy już nas dopadną? To co? Zaczynamy! Z zakwasami pewnie spotkaliście się nieraz, zwłaszcza jeśli nie stronicie od aktywności fizycznej, ale nawet po zwykłym WF-ie można się ich nabawić. Dlaczego nazwa zakwasy? To jest nazwa bardzo popularna, niestety nieprawidłowa. Zakwasy, ponieważ kiedyś uważało się, że te bóle mięśni, które pojawiają się po wysiłku, zwłaszcza po jednym, dwóch dniach od treningu, to bóle spowodowane nadmiernym gromadzeniem się kwasu mlekowego w mięśniach. Teraz już wiadomo, że ta teoria niekoniecznie jest prawdziwa i tak naprawdę zakwasy powinny nazywać się opóźnioną bolesnością mięśniową, w skrócie DOMS. No dobra, no to o co chodzi tak naprawdę z tymi zakwasami, czyli bólami mięśniowymi? To są takie bóle naszych mięśni, które pojawiają się około 1-2 dni po wysiłku fizycznym. I obecnie uważa się, że jest to tak naprawdę uszkodzenie włókien mięśniowych, a także stan zapalny, który właśnie powoduje bolesność mięśniową, a co za tym idzie, utrudnione nawet poruszanie się, ponieważ wszystko nas boli, ciężko nam zrobić jakiś ruch, przez co ograniczamy też zakres naszych ruchów. Te bóle jednak nie pojawiają się po każdym wysiłku fizycznym i nie jest tak, że po każdym treningu nas boli. W związku z tym pojawia się pytanie, kiedy zakwasy się pojawiają, dlaczego się pojawiają i czy jeśli ich nie ma, to robimy coś nie tak. No i oczywiście odpowiedź brzmi nie, nie robimy nic nie tak. Badania pokazują, że zakwasy najczęściej pojawiają się u osób, które powracają po jakimś czasie do aktywności fizycznej, które mają jakiś nowy trening, nowe typy ruchów, których wcześniej nie stosowały, albo które robią wysiłek, w którym jest bardzo dużo ruchów ekscentrycznych, czyli takich, w których mięsień wydłuża się, a przyczepy się od siebie oddalają. Co to w ogóle tak naprawdę oznacza? Ano to, że zakwasy czy bóle mięśniowe nie są żadnym wyznacznikiem tego, że trening był ciężki albo że trening był intensywny czy dobry. Zakwasy, bóle mięśniowe to po prostu stan zapalny i mikrouszkodzenia włókien mięśniowych, które są niezależne do końca od ciężkości treningu, a raczej zależą od tego, że na przykład już dawno nie wykonywaliśmy jakiegoś ruchu, dawno nie ćwiczyliśmy tej partii mięśniowej, robiliśmy bardzo dużo ruchów ekscentrycznych, takich jak na przykład wyskoki, skoki, zbieganie z górki, wszędzie wszystkie te ruchy, w których mięsień mocno się wydłuża, w tym także na przykład mocne rozciąganie. A rozciąganie przecież nie jest w żaden sposób intensywnym wysiłkiem, w związku z tym tutaj raz na zawsze mam nadzieję, że to obalę, zakwasy nie są żadnym wyznacznikiem treningu, zapamiętajcie to dobrze.
Warto też więc zwrócić uwagę na to, że zakwasy, bóle mięśniowe częściej będą występowały u osób początkujących niż u osób zaawansowanych. Osoby, które ćwiczą regularnie, cały czas się ruszają albo robią to przez długi okres czasu, przez kilka lat, mają dużo rzadziej zakwasy i dużo trudniej im w ogóle takie bóle mięśniowe wywołać. Więc tutaj warto o tym pamiętać, że jeśli jesteś osobą, która dopiero zaczyna, to pewnie te zakwasy będą Twoim stałym towarzyszem na początku, ale im dłużej trenujesz, im bardziej wytrenowany jesteś, tym tych bóli mięśniowych będzie mniej. No dobra, to skoro już wiemy, czym są zakwasy, u kogo występują i dlaczego można się ich spodziewać, to teraz czas na pytanie, które słyszę praktycznie codziennie, czyli czy z zakwasami można dalej ćwiczyć? Odpowiedź na to pytanie może być tylko jedna. Tak, ale pod pewnymi warunkami. Badania pokazują, że jeśli występuje u nas opóźniona bolesność mięśniowa, to najlepiej, żeby ten trening trochę zmodyfikować. Co to znaczy? Unikać nadmiernego rozciągania, ponieważ jeśli rzeczywiście jest to uszkodzenie włókien mięśniowych, to przez kolejne nadmierne rozciąganie mięśnia sprawimy, że te uszkodzenia mogą się jeszcze pogłębić, a czas regeneracji będzie dużo dłuższy. Poza tym raczej unikamy ćwiczeń na tą partię ciała, która nas boli, staramy się ćwiczyć inne partie ciała, tak żeby jednocześnie zapewnić sobie dawkę ruchu, ale nie dokładać ciągle tym mięśniom, które właśnie się regenerują i które potrzebują chwili odpoczynku. W badaniach przewija się też cały czas zalecenie wysiłków o niższej intensywności, czyli raczej odkładamy bardzo mocne treningi, zamiast tego wybieramy coś lżejszego. No i ostatnie, także ze swojego doświadczenia wiem, że jednym z najlepszych sposobów na zakwasy jest taki właśnie niskointensywny wysiłek tlenowy, aeroby, czyli nic bardzo intensywnego, raczej spokojny wysiłek, ale rzeczywiście to jest coś, co bardzo pomaga. Myślę, że głównie dlatego, że dzięki temu wysiłkowi dotleniamy się jeszcze bardziej, sprawiamy, że ta krew szybciej krąży, dzięki czemu może też dotrzeć do tych miejsc, gdzie mamy te uszkodzenia i dostarczyć odpowiednich składników odżywczych. No dobra, to skoro już wiemy, że trenować można, to teraz może co zrobić, żeby te bóle mięśniowe trochę szybciej sobie od nas poszły i żebyśmy mogli normalnie funkcjonować. Przejrzałam trochę badań, gdzie rzeczywiście badano wpływ różnych rzeczy na bolesność mięśniową i na to, jak to się wszystko regeneruje. I okazało się, że przede wszystkim, tak jak mówiłam przed chwilą, lekki trening aeroby, czyli niska intensywność, ale jednak ruch. Dzięki temu rzeczywiście ta bolesność mięśniowa przechodzi po prostu szybciej. Po drugie, ukazało się takie badanie, w którym testowano wpływ kurkumy na bolesność mięśniową. I jest to badanie bardzo obiecujące, ponieważ okazało się, że suplementacja kurkumy przed wysiłkiem oraz 3 dni po wysiłku, kiedy pojawia się już ta bolesność mięśniowa, sprawiała, że rzeczywiście te bóle były trochę lżejsze i szybciej przemijały. Być może jest to związane z tym, że kurkuma ma silne właściwości przeciwzapalne, a skoro tam się dzieje w mięśniach jakiś stan zapalny, to być może jest to jakaś pomoc. Niestety nie ma aż tak dużo badań na ten temat, które rzeczywiście potwierdziłyby to i stanowiłyby, że to jest jedna słuszna prawda i tak na pewno jest. Ale myślę, że nie zaszkodzi, jeśli po takim mocnym treningu, kiedy czujemy, że te mięśnie nas bolą na drugi dzień, zafundujemy sobie jakiś posiłek z kurkumą. Ja bardzo polecam na przykład miks kasz, który gotujemy razem z mlekiem roślinnym, wsadzamy trochę kurkumy, dajemy mango i mamy perfekcyjne śniadanie. Poza tym w badaniach bardzo często pojawiała się skuteczność przeciwutleniaczy, jeśli chodzi o walczenie z bolesnością mięśniową. Przeciwutleniacze znajdziemy w warzywach i owocach, jeśli więc trenujemy, to tutaj, czy chcemy, czy nie, powinniśmy jeść trochę zdrowiej i zadbać o to, żeby tych owoców i warzyw było bardzo dużo w naszej diecie, bo to sprawi, że ta bolesność powinna też szybciej od nas znikać. Jeszcze jedna rzecz się przewija cały czas w tych wszystkich opracowaniach, a mianowicie to, że w niektórych badaniach wykazano, że niesteroidowe leki przeciwzapalne mogą pomagać przy usuwaniu bolesności mięśniowej. Tutaj jednak bardzo chciałabym Was uczulić na to, żeby nie brać ich bezmyślnie. I ja jestem jednak za tym, żeby tego unikać, ponieważ niesteroidowe leki przeciwzapalne mają dużo skutków ubocznych, a też nie uważam, żeby bolesność mięśniowa czy zakwasy były aż tak tragiczne, żeby trzeba było sięgać po leki. Poza tym, jeśli to nie jest dla Was argument, to argumentem może być to, że tutaj badania dalej są mieszane. Z jednej strony niby stwierdzono ten wpływ leków przeciwzapalnych na zmniejszenie się bolesności mięśniowej, ale z drugiej nie za każdym razem, nie w każdym badaniu, więc nie jest to do końca potwierdzone, a co za tym idzie, lepiej byłoby się tym nie faszerować, jeśli nie ma takiej potrzeby. No i ostatnia rzecz, już wiemy, jak walczyć z zakwasami, a co zrobić, żeby tych zakwasów nie było? Przede wszystkim na pewno wpływ będzie miała rozgrzewka. Mimo że tutaj badania dalej są różne, to jednak większość z nich przemawia za tym, że odpowiednia rozgrzewka zmniejsza ryzyko dużej bolesności mięśniowej, a jeśli ona nawet występuje, to w mniejszym stopniu. Oprócz tego warto pamiętać o tym, żeby dać organizmowi czas na regenerację, czyli tutaj sen jest naprawdę ważny i odpowiednia dieta. Jeśli to wszystko będziemy starać się o to dbać, to na pewno ta bolesność będzie się pojawiała dużo, dużo rzadziej, a co za tym idzie, nie będzie nam utrudniała żadnych treningów. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że temat zakwasów, czyli bolesności mięśniowej, o czym już wiemy z dzisiejszego odcinka, jest wyczerpany. Jeśli podobał Wam się ten film i jest dla Was przydatny, dajcie proszę kciuka w górę i napiszcie mi w komentarzu, czy Wy często macie zakwasy, czy pojawia się u Was taka bolesność mięśniowa, czy raczej jesteście koksami i to nie występuje. Jeśli chcecie być na bieżąco i dowiedzieć się więcej na temat zdrowego trybu życia, to koniecznie zasubskrybujcie kanał. Znajdziecie mnie także na Instagramie, więc zachęcam do obserwowania. A na dzisiaj to już wszystko i widzimy się niedługo. Hejka!